Mam dla Was dzisiaj 5 niepokojących spotkań uchwyconych przez kamery w lesie. Zobaczycie nagrania twórców, którzy podczas swoich wypraw survivalowych i kempingowych natknęli się na zjawiska, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć. To nagranie pochodzi z 8 lipca 2012 roku i zostało zarejestrowane w gęstych lasach Sierra Nevada, w pobliżu miejscowości Clipper Mills w Kalifornii. Autor materiału twierdzi z pełnym przekonaniem, że to, co udało mu się uwiecznić, to najbardziej przerażające i autentyczne dowody dźwiękowe na istnienie wielkiej stopy, jakie kiedykolwiek nagrano. Całe zdarzenie miało trwać ponad 20 minut, jednak na potrzeby serwisu YouTube materiał został zmontowany do najbardziej intensywnych 15 minut, aby zachować dynamikę i skupić się na najbardziej szokujących momentach.
It's crazy.
Not a bear.
<laughs> That's no dog.
It's a bear.
I think it's a bear. I don't think so. They don't call that much.
Kluczowym elementem tego nagrania, na który zwraca szczególną uwagę, jest zachowanie psa należącego do youtubera. Psy posiadają znacznie czulszy słuch i węch niż ludzie, a w tym przypadku zwierzę wykazuje skrajne oznaki przerażenia. Pies patrzy w głąb ciemnego lasu z ogromnym niepokojem, kuli się i niemal zamiera w bezruchu, słysząc potężne, niskie pomruki i gardłowe warczenie dochodzące z mroku.
Peanut. What is that? You hearing it all.
Nie jest to zwykłe wycie wilka czy ryk niedźwiedzia. Słyszymy dziwną, agresywną mieszankę głębokiego szczekania, wycia i czegoś, co brzmi jak próba komunikacji werbalnej, ale na poziomie prymitywnego, potężnego hominida. Analizując to nagranie, wyznaję szczerze, gdybym był na jego miejscu, umierałbym ze strachu. Wyobraź sobie, że biwakujesz tam z żoną i psem, a nagle las wokół ciebie zaczyna wydawać takie odgłosy, co byś wtedy zrobił.
Całość tego segmentu buduje obraz spotkania z czymś, co nie pasuje do żadnego znanego nauce gatunku zwierzęcia, a agresywny charakter tych dźwięków sugeruje, że autor nagrania wkroczył na terytorium istoty, która bardzo wyraźnie dawała mu do zrozumienia, że nie jest tam mile widziany. Kolejny segment filmu przenosi nas do Ameryki Południowej, na kanał brazylijskiego twórcy znanego jako Alemao Selvagem. Ten youtuber specjalizuje się w ekstremalnym survivalu i kempingu w samym sercu brazylijskiej dżungli w środowisku, które nawet dla profesjonalistów jest skrajnie niebezpieczne. Nagrywający filmu podkreśla, że lasy deszczowe Brazylii to miejsce, gdzie zagrożenie czyha na każdym kroku. Od drapieżnych jaguarów i ogromnych węży, po jadowite pająki ukryte w liściach oraz, co równie groźne, źle nastawionych ludzi, którzy mogą ukrywać się w niedostępnych ostępach. Podczas jednej z takich samotnych wypraw, Alemao zarejestrował moment, który wywołał dreszcze u tysięcy widzów. W pewnej chwili, w absolutnie gęstym i nieprzeniknionym lesie, rozległ się niski, niesamowicie głęboki i gardłowy ryk. Nie był to dźwięk typowy dla ptaków czy mniejszych ssaków. Brzmiał on jak ostrzeżenie wydane przez istotę o ogromnej sile fizycznej. Zauważył, że w tak zamkniętym ekosystemie dźwięk ten niesie się w sposób wyjątkowo niepokojący, sugerując, że źródło ryku znajduje się zaledwie kilka metrów od kamery, schowane za ścianą roślinności. Analizując to spotkanie, zwraca uwagę na liczne historie o atakach dzikich zwierząt w tym regionie. Całość tej historii kończy się pytaniem skierowanym do widzów, mającym na celu uświadomienie im powagi sytuacji. Co byście zrobili na jego miejscu? Alemao jest idealnym dowodem na to, że w głębi lasu istnieją siły znane lub całkowicie obce. Kolejna historia przedstawia przypadek Johna Blatta, który w sierpniu 2015 roku opublikował wideo będące doskonałym studium ludzkiej intuicji i pierwotnego instynktu przetrwania. W momencie nagrywania materiału spędził w lesie już ponad 30 godzin, czując się całkowicie swobodnie. Jednak nagle, podczas wędrówki szlakiem, wszystko się zmieniło.
All right. <clears throat> I was planning on spending another night here, but I've had <laughs> an overwhelming sense of something that I can't really explain. My
Mężczyzna opisał to jako nagłe, przytłaczające i niemal fizyczne poczucie zagrożenia, którego nigdy wcześniej nie doświadczył w tak ekstremalnej formie. Mimo że planował spędzić w lesie jeszcze jedną noc i był do tego w pełni przygotowany pod względem sprzętowym, wewnętrzny głos zaczął mu podpowiadać, że musi natychmiast uciekać.
sensations, like I was being stalked, and I was completely ready to be here another night, which is very disappointing. But I follow my intuition. Anytime I don't,
Na nagraniu słyszymy jego niepokój, gdy tłumaczy widzom: Miałem zamiar zostać tu kolejną noc, ale mam to przytłaczające poczucie, że coś jest nie tak. To zjawisko, często opisywane przez podróżników jako poczucie bycia obserwowanym, stało się dla niego tak silne, że poczuł pewność, iż ktoś lub coś śledzi każdy jego krok z ukrycia.
I never felt this before. I've heard unusual sounds, just sounds that I haven't heard over the past, 30 hours since I've been here.
Film podkreśla, jak ważne jest słuchanie własnej intuicji w takich momentach, ponieważ nasz mózg podświadomie rejestruje subtelne sygnały jak zapach, ciszę w lesie czy nienaturalny ruch, których nie dostrzegamy świadomie. Podczas pośpiesznego wycofywania się z lasu, zaczął słyszeć specyficzne dźwięki dochodzące z koron drzew oraz dziwne, trudne do opisania odgłosy pękających gałęzi, które nie brzmiały jak dzieło wiatru.
All right. There's a air is thin up here.
Chwycił za kamerę i zaczął rejestrować audio nie tylko po to, by pokazać to widzom, ale przede wszystkim jako środek ostrożności. Wyznał, że nagrywanie pomagało mu utrzymać resztki spokoju, a jednocześnie stanowiło ewentualny dowód dla służb ratunkowych, gdyby doszło do najgorszego i nie zdołałby opuścić lasu o własnych siłach. Ostatnia historia w zestawieniu dotyczy Daniela O'Neilla, brytyjskiego youtubera z niemal dziesięcioletnim stażem, który specjalizuje się w testowaniu sprzętu kempingowego oraz nagrywaniu ukrytych biwaków, stealth camping.
Większość jego materiałów jest spokojna i relaksująca, jednak wideo z 18 sierpnia 2023 roku całkowicie odbiega od tego schematu. Daniel wybrał się do lasu niedaleko swojego domu, by rozbić obozowisko pod drzewem, przygotować kolację i nagrać recenzję. Wszystko przebiegało standardowo do około 25. Minuty filmu, kiedy to sytuacja przybrała niepokojący obrót. Podczas przygotowywania posiłku Daniel usłyszał za swoimi plecami wyraźne dźwięki stąpania po suchych liściach i gałęziach. Odgłosy te były uderzająco podobne do ciężkich, ludzkich kroków. Zdezorientowany i nieco zaniepokojony, Daniel odwrócił się i głośno zawołał hello, spodziewając się spotkania z innym spacerowiczem. W tym momencie nastąpiło coś, co wywołało u niego ciarki i kroki ustały natychmiast, w tej samej sekundzie, w której się odezwał. Gdy rozejrzał się dookoła, las wydawał się całkowicie pusty. Choć Daniel próbował zachować spokój i kontynuować jedzenie makaronu, atmosfera stała się gęsta, a on sam zaczął czuć się jak cel obserwacji.
Is that a badger? Hello?
Kiedy słońce zaczęło zachodzić, a las pogrążył się w mroku, niewidzialny gość powrócił. Kroki rozległy się ponownie, tym razem brzmiąc tak, jakby ktoś znajdował się zaledwie kilka metrów od pleców youtubera.
There's that noise again now. Hello?
Daniel, mimo narastającego przerażenia, wykazał się dużą odwagą, zamiast od razu uciekać, wstał i zaczął przeszukiwać okolice latarką, próbując rozpoznać intruza.
Like now.
Nikogo jednak nie znalazł, co tylko potęgowało grozę sytuacji. Nagrywający film zauważa, że kroki były zbyt rytmiczne, jednostajne i suche, by mogły należeć do dzikiego zwierzęcia, które zazwyczaj porusza się w inny, mniej przewidywalny sposób.
Po trzeciej serii tych tajemniczych odgłosów, Daniel uznał, że jego bezpieczeństwo jest zagrożone. Zdecydował się spakować sprzęt i opuścić to miejsce pod osłoną nocy. W swoich komentarzach po zdarzeniu YouTube przyznał, że wierzy w paranormalne podłoże tego spotkania. Argumentował to faktem, że dźwięki były zbyt bliskie i wyraźne, by nie zauważyć człowieka, gdyby ten rzeczywiście tam był. Decyzja o odejściu była bardzo rozsądna niezależnie od tego, czy był to duch, czy człowiek o złych zamiarach, pozostanie w lesie samotnie i bezbronnie w takiej sytuacji byłoby skrajnie niebezpieczne. Historia youtuberki z kanału DS Dark Adventures to jeden z najbardziej niepokojących segmentów filmu, skupiający się na zjawisku dźwiękowej mimikry oraz bezpośredniej konfrontacji z nieznanym w całkowitych ciemnościach. Gi wybrała się na samotną, nocną wyprawę do lasu, który cieszy się złą sławą ze względu na liczne doniesienia o aktywności paranormalnej. Od razu na nagraniu możemy zauważyć, że idzie przez gęsty las, a gdy świeci latarką prosto przed siebie, możemy zobaczyć, jak przechodzi przed nią jakaś dziwna człekokształtna, całkowicie czarna postać. Po jej zachowaniu możemy stwierdzić, że naprawdę ją to zszokowało.
I don't even know where it came from. Oh God. Oh God. Some just whizzed through there. I don't know if it was a bird or what it was. It could have been an owl. I'm not sure what that was. What's that looking at me? Hello. Hi. My name's Dee. Something's grinding its teeth. Stop it. I'm not doing this to you.
Najbardziej makabrycznym elementem dźwiękowym było jednak wyraźne, mechaniczne wręcz grzytanie zębami lub kłapanie szczęką, które słychać było w momentach absolutnej ciszy. Film kładzie ogromny nacisk na zjawisko mimikry, czyli zdolności pewnych bytów do naśladowania znanych nam dźwięków w celu oszukania ofiary.
Get it. What was that? Why did you... Hi. Hello. Why did it do that? Why did it get dark? What was that? Why did it do that? Why did it get dark? What was that?
W pewnym momencie D zatrzymuje się, słysząc coś, co brzmi jak płacz małego dziecka lub stłumione wołanie o pomoc. Zamiast jednak biec na ratunek, youtuberka zachowuje czujność w tak głębokim lesie, o tak późnej porze, obecność dziecka jest praktycznie niemożliwa.
Too pixelated. What is that? <sighs> Hello? Hi. My name's Dee. Don't go. Hello, hi. Why is everything moving? Dude. Dude, it just disappeared. Dude, it just disappeared.
Ona wyjaśnia, że według wielu legend, istoty takie jak wendigo czy skinwalker używają głosów bliskich osób lub bezbronnych istot, aby zwabić ludzi głębiej w gęstwinę, tam gdzie tracą orientację i stają się łatwym celem. Wizualna strona nagrania dostarcza równie mocnych dowodów. W kilku momentach, gdy D gwałtownie obraca kamerę w stronę źródła hałasu, w świetle latarki udaje się uchwycić świecące oczy zawieszone nienaturalnie wysoko nad ziemią, co sugeruje postać o humanoidalnym kształcie, ale znacznie przewyższającą wzrostem człowieka. Te oczy nie mrugają w sposób typowy dla zwierząt i znikają natychmiast, gdy tylko światło pada bezpośrednio na nie.
No one.
Historia z kanału Swapdog to jedna z najbardziej niepokojących relacji w całym filmie, ponieważ dotyczy nie tylko zjawisk niewyjaśnionych, ale również potencjalnego zagrożenia fizycznego dla rodziny z dziećmi. Wszystko zaczęło się od niewinnego, nocnego spaceru ojca z dziećmi w jednym z parków w stanie Nebraska. Spokojna wędrówka zmieniła się w koszmar, gdy grupa natknęła się na polanie na przerażające znalezisko.
Come here. Let's check it out. No bullshit. Come on. Come on down here with me. Come here. Guys, come here. Guys, check it out. Come here. Come down here with me right now. Guys, seriously.
Porzuconą, zakrwawioną koszulkę oraz resztki świec. Miejsce to wyglądało jak sceneria niedawno przeprowadzonego mrocznego rytuału lub ślad po brutalnym zdarzeniu. Atmosfera natychmiast stała się gęsta od strachu, a ojciec zaczął nerwowo rozglądać się wokół siebie za pomocą latarki. Kluczowy moment nastąpił zaledwie kilkadziesiąt sekund później.
Whoa, whoa, wait a minute.
There's someone behind the tree!
Where? Where?
Right there!
Where?
Behind the tree!
What tree?
That one!
Which one?
That one!
Where?
Right there! Yeah!
Which one? This one here?
What do you think we're talking about? There he is.
W świetle latarki, między gęstymi pniami drzew, udało się zarejestrować postać o nienaturalnie białej twarzy. Istota ta stała nieruchomo, obserwując rodzinę z ukrycia. Jej twarz była pozbawiona jakichkolwiek wyraźnych cech, co nadawało jej wygląd maski lub czegoś nieludzkiego.
I just saw him. Go. Don't fall. Don't fall up the stairs. Oh, shit. Get your flashlight. Hurry. He had a white face. He had a totally white face. I thought you guys were kidding. Don't fall. Don't fall. Don't fall.
Nagrywający zwraca uwagę na fakt, że postać nie uciekała, lecz wydawała się czekać na reakcję grupy, co sugeruje, że ich obecność nie była dla niej zaskoczeniem. Prawdziwy terror zaczął się jednak w momencie, gdy rodzina w popłochu wróciła do samochodu, by jak najszybciej opuścić park. Podczas próby odjechania, ta sama postać o białej twarzy pojawiła się nagle na samym środku drogi wyjazdowej, bezpośrednio przed maską samochodu, blokując im przejazd. To sugeruje, że istota poruszała się z nienaturalną prędkością lub doskonale znała skróty w lesie, by odciąć drogę ucieczki.
Oh my God. It's real. Back it up. Back it up. I'm trying to back up.
Go!
I can't. I don't want to crash. God, he's coming back in the trees. He's going to try to get us.
Open! Close the window!
Skrajne przerażenie dzieci słyszalne na nagraniu oraz desperację ojca, który musiał podjąć natychmiastową decyzję, jak ominąć zagrożenie. Cała sytuacja jest o tyle przerażająca, że nie wiadomo, czy była to osoba w masce biorąca udział w rytuale, czy coś znacznie bardziej złowieszczego. Fakt, że postać aktywnie dążyła do konfrontacji i zablokowania pojazdu, czyni z tej historii jeden z najbardziej drastycznych przykładów agresywnego zachowania istot napotkanych w lesie. Rodzinie udało się ostatecznie uciec, ale nagranie pozostaje dowodem na to, że parki, które za dnia wydają się bezpieczne, nocą mogą stać się pułapką.
To już wszystkie historie na dziś. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych mrocznych zestawień. Zostawcie łapkę w górę, żebym wiedział, że chcecie więcej takich treści i koniecznie kliknijcie dzwoneczek, tylko wtedy będziecie mieć powiadomienie o nowym filmie. Dzięki, że oglądaliście do końca i do następnego odcinka. Do zobaczenia.